Zajęcia wokalne dla wszystkich, którzy chcą poczuć y, swój głos, rozwinąć swoje dane wokalne i y, spróbować siebie w roli śpiewaka, jakkolwiek szeroko to, to jest rozumiane. Nie liczy się wasz stopień przygotowania ani y, jakiś, nie wiem, wstępny, wstępne pojęcie. Możecie po prostu przyjść i zapytać, możecie się poradzić. Jestem dostępna dla Was od czwartego do siódmego lutego, bez właściwie przerwy, od rana do dziewiętnastej w M D K lub pod numerem telefonu, który możecie znaleźć na... Gdzie można znaleźć? Na plakatach tego, tego wydarzenia. Plakaty są rozwieszone właściwie w całym mieście, również w M D K. No cóż jeszcze mogę powiedzieć? Ja jestem absolwentką Akademii Muzycznej w Poznaniu. Wprowadziłam się do Świnoujścia parę miesięcy temu i urodził mi się pomysł właśnie otwarcia takiej pracowni głosu, gdzie wszyscy będą mogli kształcić swoje umiejętności pod moim okiem, a ja będę mogła przekazać swoją wiedzę, którą zdobyłam właśnie na Akademii i podzielić się różnymi sposobami na to, jak bardziej rozwinąć swoje umiejętności wokalne. Mam nadzieję, że będziecie Państwo zainteresowani pracą i, i zachęcam serdecznie. Zapraszam.